Siema! Ja pokażę Ci plusy i minusy dropshippingu. I pamiętaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Po krótkim wstępie przejdźmy do tematu. Może zacznijmy od wad. Dlaczego bym zaczął od wad? Dlatego, że najczęściej jest tak, że jeżeli coś Cię wkurzy, to zapamiętujesz to na dużo, na dużo dłużej niż coś pozytywnego. Mógłbym to przyrównać do takiej akcji, jak jesteś w szkole i za złe zachowanie dostajesz jedynkę, a za dobre zachowanie nie dostaniesz piątki, ponieważ dobre zachowanie to coś normalnego, a złe to coś złego. No i to, co mi spędziło najwięcej snu z powiek, to co jakby jest największą moim zdaniem wadą dropshippingu, to jest kwestia związana z tym, że pomimo iż to są bardzo fajne systemy, wszystko fajnie działa, jest automatyzacja, to jednak systemy, tak jak i swoją drogą ludzie, są zawodne, tak? No i najgorszy temat jest taki, że masz wszystko sobie poustawiane i nagle coś Ci się wysypuje. Nagle masz sobie wystawione, nie wiem, dziesięć tysięcy ofert i nagle się okazuje, że ceny się nie zaktualizowały. Jeszcze ilości to ujdzie, ponieważ czasami ilości też się nie aktualizują, ale jak się nie zaktualizują ceny, to jest duży problem. I tutaj można by teraz powiedzieć, ale fajnie, daje to tak naprawdę inne pole manewru, ale chcę tutaj zrobić pewną surową ocenę, zostawić po prostu plusy i minusy, albo raczej minusy i plusy. Dlaczego, to już powiedziałem wcześniej. Więc przede wszystkim głównym tematem na minus uważam, że jest to, że pomimo iż jest to wszystko oparte o system, to jednak system bywa zawodny i potrafi się wysypać. Dlaczego? Ponieważ kiedy dochodzi do takiej sytuacji, że nagle, tutaj może przejdźmy już do drugiego tematu, który jest oparty niejako pośrednio przez ten system, ale przez duży popyt na dany moment z danego, od danego dostawcy, z, da, z danej hurtowni. Jeżeli mamy na przykład przez oprogramowanie aktualizację nawet osiem razy na dobę, doba ma dwadzieścia cztery godziny. osiem razy na dobę to daje nam średnio co trzy godziny. Jeżeli jest duży popyt na dany towar, a towaru jest mało, ponieważ podaż jest nie za duża na dany moment, to po prostu zostajemy na pewnym etapie bez towaru. Dlaczego? Wpadają nam zamówienia, niby wszystko fajnie, elegancko, chcemy zrealizować, jest dostępne powiedzmy sto pięćdziesiąt sztuk, nagle patrzysz, a tutaj dostępnych sztuk zero. No i nie jesteś w stanie zrealizować tych zamówień, no i trzeba mieć wtedy rękę na pulsie, żeby to ogarnąć. Moim zdaniem to jest największy temat związany, e, z tymi wadami, ale to nie wszystko. Na pewno z tego powodu, że temat jest bardzo mocno dostępny, jest z tego powodu też duża konkurencja, czyli wszyscy mają dokładnie to samo, co powoduje, że są niższe marże, nie da się w ogóle na tym produkcie zarobić. Mówię, robimy tutaj teraz bardzo surową ocenę, nie da się zarobić na tych produktach, które które są sprzedawane w dropie, według tak naprawdę jakichś tam podstawowych elementów, które jeżeli ktoś walczy tylko ceną, no to niestety na pewno nie da się zrobić tego inaczej, dlatego trzeba podejść do tego z głową, ale o tym jeszcze będziemy mówić. Na pewno też kwestia jest tego typu, że nie widzisz tych paczek, nie widzisz, jak to jest spakowane i pojawiają się błędy przy pakowaniu ty, tego wszystkiego. Pojawiają się też takie, powiedzmy, domniemania, jak to jest, że kurczę, hurtownia wysyła towar do mojego klienta i przecież oni mogą przechwycić tego mojego klienta, no i nie mogę y, tak naprawdę zabezpieczyć się przed tym, że mój klient zostaje tylko u mnie, tylko ktoś jeszcze widzi jego dane. No i nie masz takiego całej, całej takiej jakby opieki nad tym łańcuchem y, dostaw i wysyłek y, tego towaru. No i przede wszystkim nie masz kontroli nad jakością towaru. Dopóki towaru nie dotkniesz, nie sprawdzisz, nie wiesz, jakiej on jest jakości, więc ciężko jest tak naprawdę zadecydować, czy chcesz danym towarem handlować, czy nie. Ja miałem taką sytuację e, kiedyś z jakąś hurtownią sportową, gdzie był gwizdek sportowy i był wystawiony normalnie zdjęcie, że jest metalowy, fajny gwizdek i nagle się okazuje, że klient dostał plastikowy. No i kod, kod produktu był dokładnie taki sam, no i trudno, no to zamówienie jest zgodne z umową, no i trzeba będzie przyjąć zwrot. No ale kurczę, co się dzieje wtedy ze zwrotem? Z niektórymi hurtowniami idzie się jeszcze dogadać, że zwroty są realizowane do nich, ale są też takie, z którymi nie można się dogadać, czyli zwroty musisz wziąć na klatę, ponieważ polskie prawo konsumenckie tak właśnie mówi, że musisz zapewnić minimum czternaście dni zwrotu bez podania przyczyny przy sprzedaży na odległość, czyli właśnie w tym wypadku sprzedaży przez internet. No i bardzo dużym właśnie tematem do zastanawiania się jest to, jak obsłużyć te, jak obsłużyć te zwroty. One generują też koszty, kiedy leżą, kiedy leżą, nikt nie chce ich kupić, no i ciężko. Ciężko jest po prostu cokolwiek z tym zrobić. Tak samo pojawiały się reklamacje e, i, i trzeba zastosować tutaj jakieś gwarancje, no i trzeba się wtedy zastanowić, co z tym zrobić. Ok, wydaje mi się, że to jest duży temat, jeżeli chodzi o kwestię związaną z wadami i są to dość mocne wady, ale jeżeli tak naprawdę teraz, powiedzmy, dotknąć to w drugą stronę medalu, zastanawiasz się pewnie nad tym, że jeżeli jest duża konkurencja, to znaczy, że towar jest ogólnodostępny, teoretycznie dla wszystkich. Ale jeżeli jest ogólnodostępny dla wszystkich, to sam sobie możesz stworzyć bardzo duże pole manewru, bardzo dużą ofertę produktową, bardzo szeroko pójść nie tylko w jakieś produkty, które są sezonowe, ale możesz pójść w produkty całoroczne. Cały czas możesz poszerzać tą ofertę. Zakładam, że jeżeli interesujesz się dropshippingiem, jeżeli w ogóle interesujesz się handlem w internecie, to nie zrobiłeś nigdy czegoś takiego, że zrobiłeś totalny, całkowity research rynku. Dlaczego? Ponieważ tego jest tak dużo, a ilość sprzedających na, na rynku nie powiększa się tak bardzo jak ilość kupujących, co powoduje, że cały czas jest pole manewru do tego, aby cały czas sprzedawać, więc to jest na pewno moim zdaniem bardzo duża cecha na plus, jeżeli chodzi o to. Wracając do tematu e, niskich marż. Jest bardzo Bardzo temat dyskusyjny, że zawsze wygrywa tylko cena, jeżeli chodzi o kwestię sprzedaży. Ja sam to sprawdziłem wielokrotnie, nie jest to prawda. Jest to coś takiego, że najtańsze mięso, e, najtańsze mięso nie znajdzie jakby popytu wśród ludzi, którzy chcą wydać trochę tań, trochę drożej. Zapłacić trochę drożej za lepszej jakości mięso. Tak to mniej więcej działa. Nie każdy kupi mortadelę, nazwijmy to. Chociaż przykładowo porównując mortadelę do parówek, no to e, coraz lepszej jakości się robią e, te parówki, ale są stosunkowo droższe, więc to jest całkiem normalne. Więc pamiętajmy o pewnej psychologii, e, jaka kieruje ludźmi. Nie zawsze każdy szuka najtańszych produktów. Owszem, są tacy ludzie, którzy szukają tylko najtańszych produktów, ale jest cała masa ludzi, którzy nie kupią tych najtańszych z obawy przed tym, że, że wiesz, psychologicznie tańszy to jest trochę gorszy, może skoro on sprzedaje tak tanio, no to nie jest to może oryginalne, albo to jest jakieś może bez papierów, bez, nie wiem, może to jest bez płacenia podatków. Różne rzeczy rodzą się wtedy w głowie. Kiedy zapłacisz trochę więcej, masz podświadomie w głowie coś takiego, że idzie za tym wyższa jakość. To jest całkiem normalne, jest to udowodnione psychologicznie. Nie mam w tym momencie żadnych jakby pod ręką badań, które to potwierdzają, ale temat był wałkowany wielokrotnie. Na pewno jeżeli jesteś zainteresowany tym tematem, to jesteś w stanie coś w internecie e, znaleźć. Tak po prostu jest. To jest zwykły, zdrowy, normalny, rozsądny odruch. Więc idąc jakby dalej tym tropem, na pewno skoro są, e, jest to tak szeroko dostępne, są bardzo niskie koszty wejścia w ten temat, czyli zwróć uwagę, nie musisz mieć żadnego magazynu, nie musisz kupować towaru na stan, nie jesteś w stanie tak naprawdę przewidzieć, co Ci się sprzeda, dopóki tego nie sprawdzisz. A co za tym idzie? Całościowo jesteś w stanie wystawić całą gamę towaru bardzo szeroko i to rynek powie Ci, co jest dobre do sprzedaży, co rynek chce kupić. I wtedy możesz pójść o krok dalej i wtedy daje Ci to odpowiedź, że możesz wziąć sobie to na stan. O tym jeszcze będziemy mówili, bo pamiętajmy o tym jeszcze, że bardzo dużym tematem na plus jest to, że nie musisz mieć tego własnego magazynu, że cały łańcuch logistyczny jest po drugiej stronie, więc nie musisz żadnych robić, nie musisz mieć pracowników, możesz to zrobić sam, możesz to zrobić z dowolnego miejsca na ziemi, wystarczy, żebyś miał podłączenie do internetu. Możesz to zrobić tak naprawdę bez własnego magazynu, bez, bez, bez magazynu, bez pracowników, bez konieczności zainstalowania się w jednym miejscu. No i pamiętajmy, że bez konieczności podpisywania jakichś konkretnych umów z firmami zewnętrznymi, typu właśnie jacyś przewoźnikowie, przewoźnicy, przewoźnicy, przewoźnicy chyba się tak, się, tak się powie, typu umowy z kurierami. Ponieważ wszystko, co jest potrzebne, masz od razu zawarte w tej współpracy z daną hurtownią czy z danym dostawcą. Wszystko jest wysyłane wtedy w Twoim imieniu, to Ty jesteś wciąż sprzedawcą, ale dostawcą jest ktoś inny. Właśnie spychasz, można powiedzieć, na siebie kwestię związaną z tym obowiązkiem. Tutaj do wad bym mógł jeszcze zaliczyć jedną rzecz, że czasami za tego dropa trzeba zapłacić, za, za obsługę tego, ale zestawiając to tak naprawdę w drugą stronę, pamiętajmy o tym, że jeżeli byś musiał to pakować sam lub musiałbyś zatrudnić pracownika, to poniósłbyś też jakiś koszt, czy to czasu, czy to pieniędzy, więc jest to całkiem normalne i w zasadzie ta wada z tą zaletą się, można powiedzieć, równoważy. No i przede wszystkim pamiętajmy, że to, co jest najlepsze, to całkowita automatyzacja procesów. Może jeszcze na tym etapie nie całkowita, ponieważ e, nikt praktycznie jeszcze nie oferuje takiego rozwiązania, które automatycznie by przekazywał i realizował zamówienia, bo trzeba to zrobić niestety ręcznie, ale ilość czasu zaoszczędzonego w ten sposób możesz wykorzystać na dalszy rozwój swojej firmy i na poszerzanie tematyki związanej właśnie z rozwiązaniem tej, z, z rozwijaniem swojej sprzedaży. Więc można, można by teraz to tak lekko podsumować. Uważam, że dropshipping ma swoje wady. Można niektóre wady uznać za pewną cechę, tak jak właśnie generowanie zwrotów czy reklamacji. To jest cecha nie tylko dropshippingu, ale całego handlu w internecie. Masz takie prawo, masz taki obowiązek, znaczy się, to klient ma takie prawo, że może coś zwrócić albo zareklamować, więc trzeba to wtedy po prostu obsłużyć. Więc nie jest to wada, jest to cecha. Na pewno y, trzeba zwrócić uwagę też na to, że wydaje się, że gdybyś zaczął pakować paczki sam, wysyłał je sam, to masz nad tym większą kontrolę, masz większą kontrolę jakości i wiesz na pewno, że towar wyjdzie. Więc teraz odpowiadając na pytanie, ok, a co jeżeli właśnie firmy, które wysyłają w Twoim imieniu, czy myślisz, że one nie świadczą dobrze swoich usług? One jak najbardziej świadczą dobrze swoich usług, ponieważ nie mieliby klientów. I właśnie o to chodzi, że ten proces cały czas jest ulepszany, cały czas jest rozwój związany z tym, żeby to wszystko działo się lepiej i szybciej i sprawniej. Coraz więcej firm wysyła numery listów przewozowych bezpośrednio do Twojego klienta, żebyś Ty tego nie musiał robić. Wszystko dzieje się z automatu. Z jednej strony możemy zastawić to, że jest jakaś duża konkurencja, ponieważ wszyscy mają dostęp do tego samego towaru, a towar może się skończyć w najbardziej gorącym, pożądanym okresie. Okej, ale dzięki temu masz dostęp, dzięki temu równoważąc to, masz dostęp do bardzo szerokiej gamy oferty produktowej i na pewnym etapie będziesz widział, będziesz rozumiał, który produkt jest gorący na dany okres i wtedy możesz pójść o krok dalej, czyli wziąć go sobie na magazyn. I uwaga, nawet jeżeli masz małe mieszkanie albo nie chcesz robić tego sam lub z piwnicy, są wszystkie, jest w tym momencie tyle opcji świadczenia usług fulfillmentu, że możesz swój towar wysłać do firmy, która w Twoim imieniu będzie to wysyłać i robisz wtedy swój własny dropshipping na własnych zasadach, na własnym magazynie. I właśnie o to tutaj chodzi. Więc podsumowując, żeby nie przedłużać tego wszystkiego, uważam, że jak najbardziej dropshipping ma sens, ale nie jako jakiś tam długotrwały, długofalowy biznes, jako tylko Pozostanie na pierwszym jednym kroku, tylko po to, żeby zbadać rynek i iść o kolejne kroki dalej, czyli na pewnym etapie wziąć sobie coś na stan i nawet samemu nie wysyłać tych paczek, skorzystać z usługi fulfillmentu, które będą wysyłały to za Ciebie. Dlaczego? Ponieważ nic innego nie da Ci takiego potencjału zbadania rynku, jak właśnie wrzucanie całej oferty dropshippingowej i zobaczenie, co się, co się będzie działo. Bo wyobraź sobie na przykład taką sytuację, że zaczynasz biznes i jakimś, yy, jakimiś powiedzmy swoimi sposobami, oszczędnościami, pożyczkami, jakkolwiek nazbierałeś, niech to będzie kwota dziesięć tysięcy złotych, za którą musisz kupić towar. I powiem Ci z doświadczenia, że najczęściej jest tak, kiedy kupujesz towar w ciemno, nie znając rozeznania rynku, dzieje się to w taki sposób. Kupujesz dziesięć sztuk jakiegoś asortymentu, jakiegoś towaru, różne, niech to będą nawet nie, nie sztuki, tylko różne rodzaje asortymentu. Dwie sztuki z tego asortymentu sprzedały się tak świetnie, że za chwilę po prostu Ci się kończy. Trzy sztuki z tego asortymentu sprzedały Ci się tak okej, okej, dobra, jakoś tam plumkają, coś tam się sprzedaje, no i jesteś zadowolony, no bo robisz super sprzedaż. Okej, ale jesteś dopiero w połowie, dopiero masz pięć z dziesięciu, czyli masz jedną stronę medalu, a powiem Ci, jak się nazywa ta druga strona medalu. Są to tak zwane pułkowniki, ale nie ma to w ogóle nic związanego z, z armią czy z wojskiem, ponieważ pułkowniki są to produkty, które leżą na Twojej półce, zbierają kurz, kurzozbieracze tak zwane. No i uwaga, cały Twój zysk jest w pułkownikach. A co dalej robić, jak dalej prowadzić biznes, kiedy nie masz kasy na zakup nowego towaru? Na pewnym etapie myślisz, dobra, zrobiłem już trochę obrotu, no to może wezmę jakiś nieduży kredyt obrotowy. I uwaga, historia się powtarza. Pamiętaj, na samym początku to nie jest ten etap. Moim zdaniem powinieneś najpierw spróbować, najpierw wejść w dropshipping, najpierw wytestować, zobaczyć, co odpowie rynek na Twoje oferty, co odpowie rynek na Twoje produkty i dopiero wtedy wejść na kolejny poziom, czyli zacząć brać towar na stan. Dokładnie w tej kolejności, nie inaczej. Nie próbuj biegać, zanim nauczysz się chodzić. To jest naprawdę bardzo szczera rada. Ta rada uratowała mi życie. Szczerze. Jako zapowiedź kolejnego mojego wideo na, na kolejny film, myślę, że bardzo dobrym tematem byłoby, gdybym zrobił pewne takie omówienie różnych ym, cech, różnych sposobów, jak przebić się w handlu w internecie, nie walcząc ceną, tylko innymi sposobami. I pamiętaj o jednej ważnej rzeczy. Albo o pięciu.